Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie, vlogowy wrzesień, dzień następny. Ja tutaj właśnie odpaliłam świeczkę Autumn Glow, także niech się rozpali, niech pachnie. Uwielbiam, jeśli nie znacie tego zapachu, to polecam wam sobie kupić chociaż, wiecie, tartę, albo po prostu iść do sklepu i powąchać, bo ten zapach naprawdę jest obłędny. Ja mam na włosach Olaplex Zero, to jest jakby taki primer pod krok numer 3. Także na 10 minut sobie to właśnie nałożyłam na włosy. Za chwilę na to sobie nałożę właśnie ten krok, dobrze mówię, trzeci. Zaraz wam pokażę, który dokładnie mi chodzi. I powiem wam, że dzisiaj w nocy, jak się obudziłam już w sumie nad ranem o 4:30, tak już nie spałam. Więc no średnio jestem wyspana, ale jest bardzo ładna pogoda, bezchmurne niebo, więc od razu człowiekowi trochę więcej, wiecie, chęci do dnia wchodzi, kiedy patrzy, jak jest pięknie. Ale coś miałam powiedzieć, że dzisiaj czuję właśnie, chyba przez to, że właśnie jak tak patrzyłam na te dziąsła, to z tej strony na przykład mi się bardzo ładnie już goi, ale tutaj u góry tak jeszcze, no nie ma żadnej, że tak powiem teraz, mam nadzieję, że jak ktoś je, to niech nie je, nie ma żadnej krwi, ale no czuję, że te dziąsła są jeszcze takie właśnie trochę jakby nabrzmiałe. Jak delikatnie tu się dotykam, no to nie, że boli, tylko takie czuć, takie jakby takie, nie wiem, trochę twardsze są. Ale właśnie przez to, że mam wrażenie, że tak usnęłam właśnie tak na twarzy, te kilka godzin takiego ucisku sprawia, że później jak właśnie się już tak przebudziłam o tej 4:30, tak mówię, o, muszę trochę bardziej jak buzię otworzyć i trochę w innej pozycji spróbować jeszcze usnąć, ale już nie dałam rady i właśnie czuję, że to dziąsło takie trochę obolało, ale jak już stoję, jestem trochę w innej pozycji, to też mam wrażenie, że jest mi lepiej i jestem mega głodna, ale powiem wam, że stanęłam na wadze i 2 kilo mniej ważę niż jakieś, nie wiem, 2 tygodnie temu, także chyba ogólnie aparat i to, że trzeba planować trochę bardziej te godziny jedzenia, patrzeć jak długo się nie je i tak dalej, to staram się raczej jeść tak, nie wiem, 2-3 razy dziennie. Także źle to nie robi, źle to nie robi. Właśnie tak się założyłam sobie tą bluzkę, co normalnie taka dosyć obcisła była, a on mówi, a tutaj trochę luzu. A to też tutaj po okresie to też trochę inaczej to ciało wygląda. No ale nie ma tego złego. Wczoraj jeszcze było tak gorąco, że właśnie w pewnym momencie sobie policzyłam, że wypiłam chyba 8 pintów wody, a pint to jest chyba 0,6 litra, także dzisiaj zapowiada się równie gorący dzień. I właśnie tak myślę, że sobie chyba nie będę robiła nawet makijażu do pracy, tylko sobie chyba właśnie nałożę Olaplex Krok trzeci, zrobię sobie peeling enzymatyczny ten z Sensumare i może sobie zrobię farbkę na brwi, bo zauważyłam, chociaż nie wiem ile to aparat tutaj odda, ale w tym miejscu właśnie, o widzicie, zaczynają mi wybijać, o, pojedyncze jakieś takie włoski.
I zauważyłam, że ogólnie w ostatnim czasie właśnie jak regularnie jem skrzyp, te różne suplementy, o których Wam mówiłam, to powiem Wam jeszcze raz, co ja jem. Omega 3, K, omega 3, tak, witaminę D, K2, skrzyp i rutinoscorbin. To są takie właśnie suplementy, które rano sobie jem. Muszę kupić ten magnez jeszcze. I właśnie zauważyłam, że jak jem te suplementy i jak sobie regularnie robię farbkę, tak powiedzmy to co te 2-3 tygodnie, to faktycznie coś tutaj zaczyna się dziać, a ja włosków z tej strony, żeby tutaj właśnie na tym miejscu, gdzie mam tą resztkę właśnie permanentnego, to ja tutaj włosków nie widziałam z 5 lat. Także coś tu się zaczyna dziać. Ja nie robię żadnych masaży, nie masaży, wiem, że takie rzeczy też są polecane i tak dalej, ale no ja tego nie robię. Także nie, coś tu się dziać zaczyna. No i tak, dobra, 3,5 minuty gadania o tym, co będę robiła. No ale jakoś tak miałam ochotę się odezwać z rana. Tutaj są te produkty właśnie z Olaplex, Krok Zero. I to zużycie jest po jakichś 5 aplikacjach, także myślę, że na moje włosy na 10 aplikacji to wystarczy. No zależy też, ile lejecie, także to dajemy na suche włosy. I to jest taki właśnie primer, baza pod krok numer 3, który mi się już bardzo mocno kończy. Więc na zdrowie Tofi, więc ten zestaw teraz mam na włosach. Jak spłukam, to sobie jeszcze może nałożę na 10 minut maskę też z Olaplexu, którą bardzo lubię. To będzie przepiękny dzień. Jeszcze nawet nie ma godziny 9, już jest taki żar w powietrzu. Zero chmury. Ach, tylko nisko na ogródku siedzieć. A ten tylko czeka na słońce. Na razie tylko jest tam w jednym miejscu, więc nie może sobie jeszcze bebek kąta znaleźć. Bo ty lubisz na słoneczku siedzieć, prawda? Ty też, ty tak pół łebka, ale ty lubisz tak w całości na słoneczku. Chodźmy kawkę robić. Stwierdziłam, że trochę szyby, w sensie szyby, że okna umyję, bo takie zakurzone są, a jak jest taki słoneczny dzień, to do szału doprowadza mnie to, kiedy widzę paluchy, odciski i w ogóle brudne okna. Więc kiedyś już na YouTubie to Jola pokazywała te produkty marki Method i powiem Wam, że płyn do szyb to jest po prostu petarda. Bardzo też fajne są te rzeczy antybakteryjne, takie do właśnie dezynfekcji blatów, do prysznica, do czyszczenia, do łazienki, do kuchni. Ogólnie ja te rzeczy zawsze kupuję, bardzo Wam polecam. One są często też w promocji 3 za 2 w Tesco. Także taka polecajka też leci. No bo każdy potrzebuje dobry płyn do mycia szyb, prawda? Włosy mi praktycznie same doschły, tylko tak delikatnie, tak troszkę podsuszyłam sobie pół minuty i wyprostowałam. Ja używam cały czas tej prostownicy z Remingtona, Keratin. Na eBay ją kupiłam.
Całkiem spoko, ale już by się przydało zmienić na nową. Mam wrażenie, że jakoś tak, nie wiem, trzeba się bardziej namachać teraz przy prostowaniu. Dawałam sobie troszkę pianki właśnie na objętość, żeby te włosy odbić. Patrzę właśnie jak po wyprostowaniu, jak one wyglądają tutaj, jeśli chodzi o tą moją grzywkę. Także tutaj już mi odrasta dosyć spoko, więc zastanawiam się właśnie, czy jakbyś, no, do tego nie zetnę. Już więcej sobie właśnie takiej grzywki robić nie będę, takiej przekombinowanej, ale o, gdybym miała tą długość, którą mam tutaj, o, pod spodem, to byłoby super, więc ja się chyba jednak najlepiej czuję w takiej, o, tutaj mam praktycznie wszystko wyrównane już. A no ale włosy odrosną jeszcze chwilę. Zrobiłam sobie w międzyczasie świeżą farbkę laminacji. Jeszcze nie potrzebuję, laminacja jeszcze się fajnie, fajnie trzyma. I rzęsy sobie wytuszowałam zielonym tuszem z Fenty, bo chciałam coś właśnie kolorowego. 28 stopni jest teraz, więc tam w studiu pewnie jak przyjdę będzie dosyć ciepło, więc włączę tam dmuchawę i w ogóle, ale stwierdziłam, że właśnie nie będę się malowała, bo po prostu będę zaraz pewnie płynąć. Także niech mi ta skóra odpocznie. Tylko właśnie muszę sobie coś jeszcze do pracy naszykować. No i już chętnie bym te włosy spięła. To jest taka właśnie długość, że jakoś tak do końca nie wiem, jak te włosy układać. Chociaż zobaczcie, jak już mam spięte w kucyk, to już w ogóle nie widać blondu. Już mam taki odrost, także wow, jak mi włosy rosną. Ale coś chciałam powiedzieć, że... Nie wiem, co chciałam powiedzieć. A, że jakoś tak dzisiaj bardziej seplenie mam wrażenie. Nie wiem, czy wy też to słyszycie, ale czuję, że już mi się trochę inaczej właśnie układa, że powiem, wszystko w środku. Wrzuciłam też teraz TikToka takiego mega krótkiego, którego mi się udało złożyć po ostatnich warsztatach i no i gadałam na Facebooku z Kasią właśnie z Polski, także chwilę sobie pogadałyśmy, bo chyba, nie wiem, 3 tygodnie nie gadałyśmy, jakoś tak. Nalałam sobie kolejną szklankę wody, to już ma dzisiaj trzecia lub czwarta. Ostatnio widziałam takiego fajnego TikToka. Też wam go wrzuciłam. A ja lubię wrzucać albo jakieś takie coś o znakach zodiaku, albo coś takiego właśnie, co uważam, że jest na tyle rozsądne, jeśli chodzi o humor, że to można w internet puścić. Piękna fryzura. Albo takie jakieś motywacyjne rzeczy. I ostatnio właśnie takiego... Ostatnio właśnie wrzuciłam takiego TikToka, gdzie właśnie taka pani, myślę, że już w takim wieku emerytalnym, ale podejrzewam, że to jakaś była poważna bizneswoman, powiedziała coś takiego, że w życiu dobrze jest jakby zastanowić się, w czym jesteśmy naturalnie dobrzy i spróbować na tym zarobić.
I stwierdziłam, że to jest bardzo właśnie takie mądre i warto się zastanowić, czy na przykład jeśli macie pracę, której nie lubicie, chcecie się z tego wyrwać, to czy na przykład jest coś, co czy jesteście właśnie naturalnie dobrzy i można to przekształcić w pracę. Bo jakoś nie wiem, ja mam wrażenie, że jestem z takiego właśnie pokolenia i też jakby tak się też między takimi ludźmi właśnie wychowywałam. Myślę, że zresztą jak większość z tego rocznika, z wyżu demograficznego, to raczej widzieliśmy ludzi, którzy mieli, przynajmniej ja tak mówię ze swojej perspektywy, którzy mieli podobne prace, właśnie w podobnych zakładach pracowali i zawsze to była taka praca na etacie. To nie były takie właśnie prace jak teraz właśnie, że te prace mogą być bardziej kreatywne, troszkę inne podejście do pracy, że nie trzeba pracować właśnie, nie wiem, 40 czy 60 godzin tygodniowo, że właśnie im bardziej człowiek kreatywny, tym naprawdę można po prostu pokombinować, jak chodzi o takie myślenie o zarabianiu. A też na przykład, nie wiem, myślę, że w szkołach też takie rzeczy byłoby warto właśnie do dzieci, do młodzieży mówić, żeby właśnie no trochę inaczej myśleć o tych pieniądzach, o tym życiu. Bo ja też różne rzeczy robiłam. Ja i sprzątałam na stacji kolejowej i pracowałam jako barmanka i gdzie też pracowałam? Miałam jakieś epizody na fabrykach przez krótki czas. W Polsce to właśnie pracowałam na magazynie farmaceutycznym, ale tam była bardzo fajna robota i uważam, że no tam było naprawdę, że to było dobre miejsce, gdzie trafiłam. Ale też moją pierwszą pracą było sprzedawanie materaców takich, wiecie, ortopedycznych, taki bycie domokrążcą. W sumie coś tam niby sprzedałam, ale w sumie chyba nigdy za to pieniędzy nawet nie zobaczyłam. Więc nie wiem, no to teraz jak gdzieś też właśnie otaczam się takimi ludźmi, którzy mają trochę inne prace, trochę inne zawody i trochę inne właśnie podejście do życia, to jest naprawdę bardzo, bardzo motywujące i takie właśnie napędzające do działania, bo znowu z drugiej strony jak często na przykład przebywałam w towarzystwie ludzi, którzy bardzo narzekali, ale nigdy nic nie robili i do tej pory mają właśnie pracę, których ogólnie nie znoszą. Jeśli chodzi o życie, to można sobie jakby przeżyć, ale to nie jest jakby to dalej, czego chcą. Do wszystkiego można dojść małymi krokami. Czasem myślę, że warto sobie coś popróbować. Właśnie w którą stronę możecie, wiecie, możecie iść, bo ja też przez ile? 2 lata? Pracowałam w dwóch miejscach tak naprawdę. Pracowałam i w szkole, i wieczorami, i weekendami robiłam właśnie, zaczynałam to swoje beauty.
I powoli, powoli wszystko właśnie szło w tą stronę, w którą sobie zaplanowałam. Ja też wierzę właśnie w te afirmacje, w mówienie pewnych rzeczy na głos, że ja wierzę w to, że jeśli coś sobie wymyślę, to to zrealizuję. Ja sobie nie podcinam skrzydeł i próbuję na przykład się udoskonalać jeszcze w pewnych rzeczach i na przykład wierzę w to, że przede mną naprawdę, jeśli chodzi o pracę, to dużo fajnych wyzwań, na pewno też zmian. Ja na przykład sobie nie wyobrażam robić na okrągło tych samych rzeczy. Są kierunki, w których wiem, że bym się chciała rozwijać, w kierunki, w które bym chciała iść i być zadowolona właśnie z tego, co robię, bo dla mnie moja praca to jest moja pasja. Ja idę do pracy i lubię iść do pracy. Ja lubię to, co robię i tego naprawdę zawsze życzę wszystkim ludziom, którzy potrzebują zmian. Bo naprawdę można, naprawdę można. Nie od razu, nie za pstryknięciem palcem. Czasem to trwa kilka lat. Trzeba też kilka razy gdzieś tam po drodze się potknąć i popełnić błędy. Ja też sporo błędów popełniałam. Ja absolutnie nie mówię, że nie, bo uważam, że najlepiej się człowiek uczy na swoich błędach, ale na przykład ja też nie mam problemu z tym, żeby na przykład jak robiłam dziewczynom jakieś, nie wiem, warsztaty czy szkolenia, żeby mi powiedzieć na przykład, jakie błędy ja popełniałam, jakie ja miałam sytuacje, jak z nich wychodziłam. Bo to też jest ważne, bo jest dużo rzeczy, wiecie, praca pracą, nie mogę tych włosów włożyć. Są też takie sytuacje, które się zdarzają, które nas naprawdę dużo uczą i najwięcej się zawsze nauczymy, może nie na błędach, bo błędy też się zdarzają, ale najwięcej zawsze ja wynoszę z tych sytuacji, które są dla mnie nieprzyjemne, niekomfortowe, niefajne, dziwne. I to są właśnie te doświadczenia, które się zbiera i to też jest bardzo ważne i potrzebne, więc nawet jeśli macie sytuację w pracy, że się bardzo stresujecie, denerwujecie, a są rzeczy, na które, nie wiem, nie macie wpływu, albo no po prostu ludzie są różni, tak? Ludzie są różni i no, ciężko jest czasem przewidzieć, jak ktoś się zachowa. A mówię, ja sobie zawsze po prostu z tego wyciągam lekcje dla siebie, na przyszłość i już później raczej nie popełniam dwa razy tych samych błędów. Nie. Jeśli macie na przykład, nie wiem, znajomych, przyjaciół, rodzinę, kogoś, z kim możecie pogadać, możecie zaufać, to też jest ważne, bo można mieć osoby, które pracują w tej samej branży, a jakby nie ma takiego, nie wiem, wsparcia czy pomocy. To też na przykład warto dzielić się swoimi doświadczeniami, właśnie mówić, jak pewne sytuacje wyglądały, jak z nich wychodziłyście, jak sobie poradziłyście, jak to wyglądało później, czy właśnie ta sytuacja wpłynęła na waszą pracę, jeśli chodzi o przyszłość, bo coś robicie inaczej, macie inne podejście, czy coś takiego. Więc tak pomyślałam, że też taka myśl na dzisiaj. A teraz coś miałam jeszcze zrobić, Tylko właśnie teraz nie pamiętam co. Aha, te pędzelki muszę spakować do pracy, bo tu mam jeszcze kilka wypranych pędzli, które muszę zawieźć. Potwierdziłam też wszystkie spotkania ten tydzień, wrzuciłam jedną datę na przyszły tydzień. Na przyszły tydzień, na 15 września mam jedno miejsce, na przyszły tydzień ogólnie, 15 wrzesień na 19 mam miejsce na analizę albo na brwi, jak ktoś ma ochotę. Tak myślałam, że powiem, bo też wiem, że tutaj trochę dziewczyn z okolicy <laughs> mnie ogląda. Kurde, ja zawsze się gdzieś obleję, ale to woda. I teraz bym poszła sobie coś zjeść. To naprawdę chłopaki obiadu mają sporo, w sensie obiad, kolacja jest dla nich ogarnięta, a ja chyba sobie zjem jakąś zupę pieczarkową czy coś takiego. Pokażę wam, którą. Są takie zupy w Tesco, które bardzo lubię. I one są właśnie takie, wiecie, miękkie do podgrzania i chyba sobie po prostu do nich, do tej zupy jeszcze wyjmę trochę chleba. Nie jestem jakoś bardzo głodna, ale teraz to jest taka godzina, że lepiej, żebym zjadła teraz i nie jechała do pracy taka pełna, bo później też się od razu gorzej czuję. No, także chodźmy jeść. Ale kadr, jak siedziałam, tak. Jak uważam, że jak się nagrywam, tylko właśnie ja nie sprawdzam się co chwilę w podglądzie, jak wyglądam, to powinno się siedzieć o mniej więcej tak, nawet może trochę bliżej. Taki mój ulubiony kadr to jest chyba, o, gdzieś taki, że widać jeszcze trochę czoła, a nie, że jakieś takie zaburzenie, nieraz widzę, jak ktoś nagrywa i siedzi tak. Ja sobie myślę, Jezu, nie, za mało przestrzeni dookoła. Dobra, idę jeść, chodźcie, pokażę wam tą zupę. O, proszę bardzo, to jest ta zupa, którą będę teraz jadła. Jest jeszcze pomidorowa. Są jeszcze inne smaki, ale nie próbowałam, ale tą bardzo lubię, bo są właśnie takie <laughs> gładkie, nie trzeba nic gryźć. No, nie wygląda teraz może zbyt apetycznie, ale jest naprawdę dobra. Trochę soli, pieprzu i kromka chleba i gitara.